Widzicie, moi drodzy, to wszystko dla hasła nie Międzyzdrojów, a Międzywodzia. Witajcie Międzywodzie. Ale żeby w czerwcu można było tam pojechać i stamtąd wrócić, zrobić ponad 200 km, to dzisiaj niestety trzeba i na rowerze, i z rowerem, ale to mogą robić ludzie, którzy mają jakąś pasję, a nie tylko palenie i picie. Do zobaczenia na górze.